Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Bladii, a dzisiaj sobie kontynuujemy nasze przygody z grą Frater. Co będzie się działo dzisiaj, jak potoczą się przygody naszej bohaterki, no to się przekonacie za chwilę. Ale ogólnie zanim pójdziemy dalej, to dzisiaj zainwestujemy troszkę w poziom. W ogóle zobaczcie na tą sytuację. Uwaga, patrzcie teraz uważnie. Mam 20 punktów do dyspozycji i teraz zrobimy magiczną rzecz. Uwaga. Zręczność. Przypominam, że 117 kosztowała nasza super ekstra spluwa. I teraz patrzcie na to. Ta, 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 ta. 117 w tej chwili zostało właśnie zainwestowane. Teraz może troszkę jeszcze w żywotność, co tam. I teraz możemy, tak mi się wydaje, możemy pójść do tego pana i powiedzieć mu: człowieku, zarezerwowałeś tu dla mnie broń? Ja chcę ją dostać w tej chwili. Widzicie, jakbym teraz mógł kupić, teraz okazałoby się, że nie mógłbym tego kupić, to nie? Bo nagle już nie ma do sprzedania. Tak sobie zarezerwowałem i teraz kup. Bam! Broń jest moja. Czas na prawdziwą rzeź. O tak. Jak się sprawdzi? Zaraz się przekonamy. Jak się sprawdzi ten karabin maszynowy? KM się znaczy? Wydaje się, że ma dużo obrażenia. Zaraz się przekonamy, czy faktycznie będzie taki zajebisty, jak na jaki wygląda. Wow, będzie się działo, ludzie. <clears throat> Dobra, przyjrzyjmy się jeszcze bardziej, tak lepiej. KM, prototypowy. Dobra, spróbujemy za chwilę. Wyczarujmy naszego golema, niech nam towarzyszy i chodźmy dalej. Ręce do góry. Poczekaj. Wow, jakie śmieszne. Widzieliście, jak to strzela, jaki odrzut, ja cię kręcę. W sensie nie odrzut, tylko jaki ten, trajektoria rotu, ciężko trafić. Wow, kurczę, nie wierzę, że taki zajebista to jest broń. Ja cię kręcę. O, na tego wypróbujemy, uwaga. Chodź, podejdziemy do niego. Zajebista, tylko tyle mogę powiedzieć. Po prostu super, mega mi się podoba. Coś czuję, że to będzie moja, zaraz w najbliższym czasie to będzie moja ulubiona broń. Naprawdę świetna sprawa. Rzeź robi totalną. Muszę podejść na bliskie odległości, to fakt.
O kurczę, trochę życia, trochę, no faktycznie jest ten problem, że trzeba przejść nieraz, chodź na chwilę, gonku. Na chwilę się cofnij, że nieraz musimy podejść naprawdę blisko, żeby było, w ogóle był zauważalny ten efekt. Czy ja tutaj nie pominąłem żadnych skrzynek na przykład? Przypadkiem w tym rogu? Coś mi się tak, nie wiem. Nie, nie, dobrze jest. Niczego nie pominąłem z tego, co widzę. Ogólnie wydaje się, że dosyć elegancki, co nie? Ma kopa, szczerze mówiąc. Jedyny tutaj problemik może być ta odległość, to nie? Jednak odległość jest spora. On ma taki lekki też rozrzut, że tak powiem. Jest widać rozrzut, widać, że amunicja leci na wszystkie strony. To może być lekkim utrudnieniem ogólnie rzecz biorąc, w ogólnym rozmachu, ale wydaje mi się, że mimo wszystko będzie mi się z tej broni dobrze strzelało. Będę musiał po prostu dojść do pewnego rodzaju... No widzicie, do pewnego rodzaju wprawy będę musiał też dojść. Karabin? Zaraz się okaże, że teraz straciłem jeden karabin. Nie, to nie jest, to jest zwykły taki, wiecie. Ale też zobaczcie, jakie on ma obrażenia. 3,7, on jest lepszy niż to. Wow, lepszy, lepszy. Nieźle, nieźle. To była strzelba, to jest karabin. A wypróbujmy też. Zamiast naszej pistoletu wypróbujmy tą, bo ona jest na pewno na większej odległości. No i wypróbujmy też. Zobaczymy, jak ona się sprawuje. Nasz golem w ogóle ledwo żyje. To też jest dobra broń. Ona jest dobra na większe odległości po prostu. A karabin jest lepszy na bliskie. O, golemek. O, golemku, golemku, golemku. A teraz zmieńmy na pojedyncze. No patrz, pojedyncze mi tak naprawdę też mogę strzelać, co nie? Ale jednak... Nie, chyba lepiej wychodzi karabinek. Dobra, jakoś poszło, że tak powiem, idziemy dalej, nie krępujemy się. Co nie jakoś idzie, muszę po prostu dojść do pewnego rodzaju też wprawy w tym posługiwaniu się w tejże karabinku. Ale myślę, że to kwestia praktyki tak naprawdę.
Bo widzicie? Chodzi o odległość. Czym większa odległość, tym trudniej jest trafić wroga i ogólnie o ile z karabinku naprawdę można byłoby sprawnie wszystkich załatwiać, to problem wynikający właśnie z rozrzutu, no bywa troszkę, jak widać, chyba męczący. Ale dobra, może, a ciekawe, czy jest może jakieś zaklęcie w sumie, które by powodowało, że jest jakieś takie, wiecie, zwężenie tych pocisków, w sensie większa celność. Co to jest? Strzała, łuk, bełt z kuszy mogą przebić, aha, to tylko strzały, to nie, bo cios, który nawróci przeciwnika, trzeba mu walczyć. Obrażenia są zwiększone, jeśli w efekcie tego przeciwnik zostanie zabity. Bohater wie, jak zatruć swoją broń, tak aby zadawała dodatkowe obrażenia przeciwnikom. Nie. Otacza aura jasności. Nie, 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 nie. Nic takiego ciekawego tutaj nie ma. Szkoda. Szkoda, że nie ma jakiejś umiejętności, która by, powiedzmy, robiła, że nasze pociski są bardziej, że tak powiem, no jest mniejszy rozrzut, ale na takie nietoperzyki to w sumie, bo ja wiem, to się powinno się świetnie nadać. Ło, kurczę, jaki ostrzał. Ja cię kręcę, nie spodziewałem się. Ja cię kręcę. Poczekaj, zainwestujemy tutaj w tego. Kurczę, za dużo, za dużo i za dużo. Jaka rzeź, jaka rzeź totalna. W ogóle co tu się dzieje? Nie ogarniam. Ej, no golemku, co ty robisz? Albo walczysz z jednym, albo walczysz z drugim. No takie są zasady, co nie? A ja widzę, że golemek to w ogóle ten walić system, co nie? O, nietoperzyk. Bo czekaj, musimy szybko. Boże, golem, po prostu nie wiem. O, ach! Jeszcze przed końcem następnego swojego levelu, no po prostu. Ach, nienawidzę ciebie, golem. Po prostu wykończysz mnie finansowo, naprawdę. Ale dobra, już trudno. Musiał pod koniec swojej egzystencji w ogóle, musiał. No traf w niego, kurczę. I ucieka mi. Dobra, zajebiście golem, że masz kolejny level.
Ła! Już spokój, jeju, ile miksturek straciłem. Co za rzeź, ale żeśmy nieźle tutaj się wpieprzyli w sam środek bitwy, co nie? Im pokazaliśmy im, kto tutaj rządzi, co nie, golemku? Dobra, teraz pozbierajmy w ogóle cały łup, który tutaj leży, bo jak widzimy, całkiem spory tutaj jest łup. Tu jeszcze ten kąt jeszcze nie spenetrowaliśmy, dobra? Ale trzeba przyznać, że nieźle pokazaliśmy naprawdę, kto tu rządzi. Golemku, jestem z ciebie naprawdę dumny. Pokazaliśmy im. No nieźle, nieźle, nieźle zrobiliśmy, niezłą rzeź zrobiliśmy, to trzeba naprawdę przyznać. Widać to od razu. Co nie, zobaczcie, że tylko 82 przeciwników zostało na tej mapie, naprawdę mało. I niedługo prawdopodobnie będzie pewnego rodzaju jakieś zakończenie tego, nie wiem, rozdziału, powiedzmy. O, widzicie, jak pomału eksterminujemy wrogów? A, elegancko, elegancko, naprawdę jestem z siebie taki dumny. Szkoda, że ten karabin nie umie strzelać trybem ciągłym, tylko on ma takie, wiecie, to jest taki tryb, że strzał, strzał, takimi seriami ostrzela co najwyżej. Szkoda. Tryb ciągły by się na pewno tutaj lepiej sprawdził. A, przepraszam go, golemku, niech to chciałem. Ale dobra, i tak wróćmy do pracowni, trochę posprzedawać rzeczy, bo jak widzimy, no całkiem bałagan niezły mamy. No, handel, handel. I teraz tak. W ogóle, o, i to jest w sumie dobre. Na wszelki wypadek sobie jeszcze ten jeden takie coś zostawię. No jak na wszelki wypadek, gdyby nagle stwierdziła moja bohaterka, że jednak tamto było lepsze, to na razie sobie na wszelki wypadek to zostawię, to możemy sprzedać, to możemy sprzedać. W sumie większość rzeczy możemy sprzedać. O, a widzę też... O, mamy pierścienie. I to dwa pierścienie. Zaraz je zidentyfikujemy i zobaczymy, co one ze sobą niosą. Tarczę też na razie sobie zostawmy, bo nie wiadomo. No i pistolet chyba możemy sprzedać, to nie było nic względnie przydatnego. To sprzedać, to sprzedać, to sprzedać, to sprzedać. I teraz jeszcze zidentyfikujemy sobie te dwa pierścienie. To tak, mamy tak, jeden do żywotności i jeden mocniejszy pancerz. Czy przyda się 5% do wzmocnienia pancerza, czy może jeden do żywotności? Ości, 2 do zręczności. Nie, wzmocnienie pancerza chyba będzie lepiej niż jeden do żywotności. No, z całą pewnością. A ten pierścień, no, możemy z całą pewnością sprzedać. Dobra, takie króciutkie zakupy zostały właśnie teraz przeprowadzone. Wracamy na rzeź. Golem, ty się tworzysz i idziemy dalej expić, co nie?
Idziemy, idziemy. Już mało stworów zostało na tej mapie, prawdę mówiąc. Widzicie, jak tak z bliska załatwiam wroga, to całkiem szybko traci życie, co nie? Bo wszystkie strzały wtedy trafiają i wtedy to szybciutko leci z niego życie, ale wtedy można więcej życia stracić. Co jest logiczne, wydaje się. O, patrzcie, patrzcie jak szybciutko, widzicie? Dlaczego mnie? Ło, ale życia straciłem. Zapiszmy się. Przecież on mnie na hita teraz ma. <laughs> Haha, ja go też mam na hita. <laughs> Pokazałem mu, kto tu rządzi. Dobra, chodź golemku, nie ma się co obijać. Jesteśmy już naprawdę blisko zakończenia tejże rozdziału, więc z całą pewnością to wykorzystamy. Nie chcę używać miksturek, dlatego mam takie życie. Ha, znowu go pokazałem. Nie chcę po prostu marnować niepotrzebnie miksturek. Ja jestem naprawdę oszczędnym człowiekiem, zwłaszcza w tej grze, więc tutaj wiecie, wszystko oszczędnie jak się tylko da. Miksturki wykorzystuję tylko w ostateczności. Czy golem za mną idzie? Idzie, tylko się wleczę troszeczkę, no trudno. Wow, udało się, dobra. Będę musiał chyba trochę jednak więcej w żywotność teraz zainwestować, dlatego że sami widzicie, że wychodzi na to, że żywotność chyba zacznie się pomału przydawać, bo czym dalej, tym większe obrażenia jednak zadaje i coraz trudniej jest mi unikać wrogów bez żadnej konfrontacji, więc żywotność się chyba przyda jednak. Mimo wszystko. O, super, jeszcze tego brakowało. O kurczę, teraz się wyleczymy jednak, mimo wszystko. Ten jest dosyć silnym przeciwnikiem, on ci dużo obrażenie zadaje. A mój golemek straci na nich całe życie. Przynajmniej zwój regeneracji golema wypadł z jednego. To mi się golem zwróci. A tych załatwimy w standardowy sposób. Czyli ucieczką i strzałem.
Ło, kurczę. Ła, uciekaj, uciekaj! Ło, udało się w ostatniej chwili, Bladii, naprawdę. Ło, mało, mało brakowało. I po prostu już byłbym martwy. Ale się w ostatniej chwili, jak sami widzieliście, udało. Całe szczęście. No, zbliżamy się ku zakończeniu pomalutku. Będzie się działo, będzie jakaś pewnie większa walka z bossem. Dobra, nie mamy, tu gdzieś leżał regeneracji golema, więc zaraz go sobie wykorzystamy. Oczywiście pójdziemy też kupić jeszcze, to swoją drogą, że pójdziemy kupić jeszcze w sklepie dodatkowe regenerację golema. Bo przecież jakby to nie. Ale w sumie golem coraz będzie tańszy, bo teraz coraz więcej pieniędzy tak naprawdę wypada ze wszystkiego i coraz więcej znajduję tych pieniędzy, więc z całą pewnością golem będzie mnie coraz mniej tak jakby kosztował, tak mi się wydaje. Poczekaj, swoją drogą, chodź na chwilę golem. Bo coś muszę sprawdzić, nie wiem. Inne. Patrzcie, mogę w to zainwestować, kolejny poziom. Że jest więcej, jeszcze więcej złota znajduję. No w sumie ja wiem, pozostałe nic tu nie inwestowałem, a te więcej złota <laughs> zawsze mi się przydaje, bo to jednak dzięki czemu wolniej się zużywają. Po co? To zainwestujemy. <laughs> Co się będziemy ten ograniczać? Więcej złota to więcej złota. Trzeba. Trzeba mieć więcej złota. Popsuło mi się, w ogóle tam mi się popsuła troszeczkę. Dobra, będzie trzeba naprawić, jak będziemy mieli chwilkę. Aha, golem, no tak. Wybacz, że w ciebie zwątpiłem. O kurczę. Dobra, czyżby tu była za chwilę, będzie ta cała studnia dusz? Chyba tak. Jeszcze tutaj zrobimy tylko małą rzeź z nietoperzykami i zaraz pewnie będzie ta cała studnia dusz. Czyli to, do czego próbowaliśmy dążyć przez całą naszą podróż. Kurczę! Dobra. Tutaj pozbierajmy wszystko, co jeszcze z nich zostało wyrzucone. I krótko mówiąc, prawdopodobnie właśnie teraz będzie ta cała studnia dusz, do której cały czas próbowaliśmy się dostać. W końcu nam się udało chyba, uda. W końcu nam się uda. Zobaczcie, zobaczcie na to. Jeden potwór został. Jeden! To znaczy, że w tym poziomie prawdopodobnie zdobędziemy wszystko, jak się tylko dam. Ja się tu zapiszę na jakiś ten, że nie wiem, jakiś taki ważniejszy save typu studnia dusz. I no i nie pozostało mi tylko nic innego, jak po prostu w świecie iść powalczyć z panem bossem. Wow, kurczę. Jest ostro, jest ostro, mapa cała zwiedzona. Dobra, nie czekajmy, chodźmy. Poczekaj, to nie jest mój główny przeciwnik.
Patrz, oczywiście teren z wszystkich bestii. Nagle otrzymujesz dodatkowy punkt doświadczenia. Uhuhu! Widzicie, jednak za oczyszczenie całego terenu z bestii dostaje się dodatkowy punkt. W żywotność teraz trochę polecimy, bo mówię, się ostatnio oszczędzałem pod tym względem. Czyli co to jest? Zero, wszyscy załatwieni, a to jeszcze nie jest koniec? Jest studnia dusz. O fuck, ale będzie teraz walka. Dobra, schodzimy. Ręce do góry. Zaczęło się piekło. Nie wiem, co to jest, ale to jest chyba nasz boss. To jest chyba właśnie nasz boss. Przeciwnik, super. Dobra, potracimy trochę na niego miksturki. Zobaczymy, jak nam pójdzie, dobra? Potracimy trochę na niego miksturek. Kurczę, za wcześnie użyłem. Dawaj, Bladii. Dobrze, trochę miksturek potracimy, ale się będzie opłacać, coś mi się wydaje. No, dawaj, dawaj, niszcz go, Bladii, niszcz go. Oczywiście nagrodę otrzymujesz dodatkowy punkt doświadczenia znowu? Cremator. Przejąłeś władzę nad demonem. <gasps> Mam demona, mam demona, mam demona! Ja cię kręcę. Zaraz będę musiał go wykorzystać, poczekaj. Poczekaj, Boże, jak super. Zapiszmy się jeszcze raz. Demony. Jak się go używa? Skrót klawiszowy J. Moment. Mam w ogóle jakiś zwój? What? Abracadabra! Uuu, ale super! Demonie, chodź za mną! Będziesz mi pomagać! Ha, ha, ha. I po to chyba jest właśnie wiara, tak? Gdzie on zniknął? On zniknął już? To było tylko takie, wiecie, wiesz, czarumaru. Dobra, i po to jest chyba wiara właśnie, że ten, tu jeszcze nie wchodzę, jeszcze spenetruję tą studnię dusz wokół, czy na pewno wszystko to spenetrowałem. Pierwsza studnia dusz została w końcu przeze mnie podbita. W końcu! Po tyle latach męczarni. Ach, elegancko. Dobra, włazimy tutaj do środka. Czeluść piekielna została zamknięta. Niech to miejsce zniknie na wieki z pamięci ludzi. Pierwsza studnia dusz została zamknięta. Wykonałeś zadanie. Studnia dusz została zamknięta. Już nigdy nie powrócisz do tego miejsca. Jeżeli jesteś gotowy na nowe wyzwanie, to przenieś się do pracowni bractwa. Czyli krótko mówiąc, to będzie moja ostatnia podróż. Jeśli na przykład chciałbym wrócić do poprzedniej lokacji, żeby zabić tam jakiegoś stwora, który został gdzieś niezabity, to byłaby teraz moja jedyna szansa, żeby to zrobić. Oczywiście nie będziemy tego robić, bo no, już nie przesadzajmy. Wróćmy do pracowni.
Wow, ile osób ma dla nas nowe misje. Ale super, ale amazing. Ile też rzeczy do sprzedawania. Dobra, na początku. No dobra, właściwie możemy ich chyba wysłuchać jeszcze. Kiedyś pasjonowałem się historią starożytnego Rzymu. Znam wiele opowieści, które jeszcze dzisiaj wywołują dreszcz przerażenia. Jedna o nich mówi o Liwiuszu, namiestniku rzymskim w Etiopii. Był to okrutny człowiek, życie ludzkie nie miało dla niego żadnej wartości. Uwielbiał wiedzę tajemną i czarną magię, zgromadził wokół siebie wielu mędrców i szarlatanów. Po rozmowie z nekromantą postanowił utworzyć armię składającą się z nieumarłych. Wiele lat trwały próby, aż udało mu się stworzyć kilka tysięcy ślepo posłusznych żołnierzy. Kiedy cesarz Neron dowiedział się o tym, przestraszył się rosnącej potęgi namiestnika. Natychmiast wysłał tam karną ekspedycję. Niestety poniosła ona całkowitą klęskę. I tak pewnie Liwiusz zapanowałby nad światem, gdyby nie arabscy magowie. Przez Etiopię przetoczyła się potężna wojna. Walka dżinów z armią nieumarłych. Wojsko Liwiusza poniosło klęskę, on sam zginął. Obawiam się, że może spotkać armię Liwiusza. Siła zła na pewno nie przegapiły takie... Siły zła na pewno nie przegapiły takiej okazji. Nieumarli czekali tylko na to, aby ktoś ich wskrzesił. No, mrocznie, mrocznie, nie powiem, że nie. Jeszcze pójdziemy do tego pana, z nim porozmawiać sobie, czemuż by nie. Zamknięcie studni dusz osłabiło czarny eter i dzięki temu mogliśmy na ułamek sekundy wniknąć w sytuację wybrańca. Wiemy, że uwięziony jest w sali alchemika. To starożytne miejsce było siedzibą demonów. Marcus Dominus Ingens pewnie przejął od nich tą kryjówkę. Dowiedzieliśmy się, że do ostatecznej walki będziesz potrzebował wszystkich demonów strażników. Tylko dzięki ich wsparciu będziesz mógł pokonać Markusa i uwolnić wybrańca. Interesujące. O, i dostaję kolejne misje. Zobaczmy. Tak? No już, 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 przerwij, jeszcze raz. Udasz się teraz do Etiopii. W starożytnym piaskowym mieście jest podziemne przejście do wieży proroków, gdzie czeka na ciebie druga studnia dusz. Kilka dni temu dowiedzieliśmy się, że w podziemiach uwięziony jest brytyjska ekspedycja archeologiczna. Dowodzi nią Sir Richard. Pewnie on i jego ludzie wpadli w pułapkę. Jedynie pomoc z zewnątrz będzie w stanie ich uwolnić. Spróbuj im pomóc, a Sir Richard pewnie cię ozłoci. Dobra, no to tyle jeśli chodzi o takie misje aktualne. Mamy tak, mamy ekspedycja Sir Richarda i mamy wieżę proroków, czyli to są dwie główne misje, nowe dwie główne misje. Zanim jednak tam się udamy, jeszcze załatwimy kilka rzeczy takich technicznych, to znaczy posprzedajemy rzeczy, które są nam aktualnie niepotrzebne, czyli to będzie to, to będzie to, to będzie to, to będzie też to nawet. Zwykła tarcza, tak, no przecież ja nie będę miał tyle siły, nigdy prawdopodobnie, więc nie ma sensu tego przytrzymywać.
To jest słabsze. No i teraz tak, teraz wypadałoby też naprawić kilka rzeczy, to znaczy wziąć to i tak, ponaprawić to. To jest niedroga, naprawa jest naprawdę ogólnie, jak na rzeczy, to jest dosyć stosunkowo niedroga, nie tak bardzo droga naprawa. To karabin trochę więcej naprawia, ale on i tak był tani, więc nie jest aż tak droga, jak mogłaby być. No dobra, no i tak naprawdę to tyle. O, co to jest? Zwój ognistego płomyka? Wow, łacie, kręcę, no jak mogę to użyć? Cena, <laughs> nawet mogę to użyć po prostu aż jestem po prostu... Zaniemówiłem, że mogę w ogóle jakikolwiek czar użyć, po prostu jestem w szoku. No ale dobra, dużo straciłem buteleczek życia, faktycznie. To się nazywa tak zwane poświęcenie. Czy jeszcze coś jest, co powinienem wiedzieć? Nie wiem. Aha, właśnie, zauważcie, że w ogóle pokonałem tych dwóch O, mam kolejny poziom właściwie znowu. Co tu teraz inwestować? Żywotność, czy może sobie coś innego? Chodźmy do niego zobaczyć tak właściwie, co on teraz ma ciekawego. Teraz to będzie mój następny priorytet, czyli ten prymitywny KM. Porządny prymitywny KM, czy może to? Nieważne, to będzie moja kolejna, ewentualnie groźny, lekki KM, to może jeszcze nie. W każdym razie to teraz będzie moja kolejna cel, na którą będę zbierać. To jeszcze jest daleko do tego poziomu, więc tutaj oczywiście bardzo będziemy do tego podchodzić spokojnie. No i dobra, chodźmy do naszego portu, zobaczymy, gdzie nas teleportnie. O, nowa lokacja! Woohoo! Yeah, jupi! Oh, ja cię kręcę, jesteśmy gdzieś na środku pustyni. No tego mi brakowało po prostu. O, tam musimy dojść. Tego mi po prostu brakowało. No dobra. Tak więc pokonaliśmy, że tak powiem, można powiedzieć, że pierwszą studnię dusz, pierwsza studnia dusz została zamknięta. My jesteśmy teraz na środku pustyni i teraz rozpoczyna się jakby no, kolejny dział w historii w grze Frater. W ogóle zauważyliście, że liczba potworów się co chwilę zmienia? Trochę dziwne. Ale to ciekawe, czy to świadczy o jakichś dziwnych istotach, czy może, że się same zabijają i rozmnażają? Nie wiem, nieważne. W każdym razie życzę wam miłego dnia i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć wam!